Siema widzowie, y, gramy sobie w Robloxa i nie wiem, o co chodzi, to jest druga część y, z tego, jak grałem w Brookhaven. I w pierwszej części działy się bardzo dziwne rzeczy, a teraz to będą się dziać jeszcze dziwniejsze, więc, y, więc jak przegapicie tą rzecz, no to nie wiem, normalnie. Ale tam, o, już będziemy sobie grać, tylko ciszę ten Brookhaven, bo przeszkadza mi to, dobra, gramy. Mm. No to widzimy się, jak ja już coś tam ogarnę. Dobra widzowie, wszystko jest, więc możemy se iść. Nie wiem gdzie, ale gdzieś. Czekajcie, no. Idziemy se, nie wiem gdzie, ale na pewno gdzieś pójdziemy. Idziemy na policję. Tutaj idziemy. Dobra, potrzebujemy coś takiego, żeby najpierw się powiększyć. Dobra, jest, jesteśmy na maksa powiększeni. Teraz trzeba drabinę. Tylko musimy to znaleźć. Tu jest. Dobra, mamy. I stawiamy to tutaj. Dlaczego ta dziewczyna płacze? No wow. Co z tego, że płaczesz? Nie może to nie obchodzi, ale nara. Zostawcie łapę w górę tak w ogóle i suba z dzwonem, proszę cię. Ty widzu, który to oglądasz. Dzięki widzu, ty i ty i ty. Kiedyś byłem drugą, kiedyś byłem. No, co jest? Gdzie tym razem ona jest? Co ona wysłała? Nie wiem, o co jej chodzi, ale widzowie, my sobie normalnie gramy, a nie... O, tu jest drabina. Co ona postawiła tu drabinę? Nie wiem, o co chodzi. Ej, ej, ja wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. Dobra, czekajcie, musimy tą drabinę tutaj postawić. O, idealnie. Cyk, albo nie, jednak się nie uda. Czy ta dziewczyna wyszła z gry? Aha, no to dobrze. Jeszcze jest deszcz do tego, ale sobie tak tutaj nagrywam filmik, tak to może być. Co tam jest? No mama. Mama help, no dlaczego akurat coś, coś takiego mi się stało? To nie będzie aż taki długi odcinek, ale sorry widzowie. Czekajcie, ile ten... Jezus Maria, nie no i przez to jeszcze kupię coś.
Ty, widzowie, o dobra, trzy minuty trwa. No co jest? Dobra, idziemy po prostu. Idziemy sobie zrobić domek. Ej, kto to jest? Czekajcie. Co zrobił? Ej, dobra, nie, nie mam pytań. Zamykam sobie ten dom. Zamknięty. Ja sobie tutaj zjem nic. Tylko po prostu chcę iść do mojego tajnego pokoju, żeby nikt nie zobaczył. Ono jest gdzieś tutaj. O, dobra. Idziemy. Ty, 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 ty. Ty, ty. Cyk, cyk, cyk. Wpisujemy kodzik. Mamy cyk, cyk, cyk. Wpisuj kod. Ech. Dobra, widzowie, to nie ma sensu. Cztery minuty trwa ten filmik, widzowie. Ja sobie zjem. To w ogóle nie jest odcinek, ale jak osiem minut będzie trwać, no to nie wiem, ale tam gramy sobie. Zapomniałem, że mam zamknięte, otwórz to. Widzowie, to, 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 to będzie połowa odcinka, więc ja robię cięcie i za chwilę będzie coś fajnego. Widzowie, zrobiłem cięcie. Musiałem coś bardzo i to bardzo długiego zrobić, ale chociaż wy tego nie oglądaliście. Więc my możemy już... E, gdzie ja idę, to za chwilę idę to robić. Jak się skończy już ten e, filmik Brookhaven druga część, no to e, już tam nie wiem. Idziemy spać. Idź spać, typie. Idź sleep. No co jest? Nie da się spać. Ja chcę kliknąć sleep. Sleep. Co to jest? Nie da się spać. Jest tu jakiś komputer? O, jest. Ej, co ja robię?
Weź tu usiądź. Bo ja nie siadam. A, przecież... No dobra. Tak, chcę się za... tak zaczęło się. Teraz mi będzie na pewno ciągle wywalać. Nie wiem, o co chodzi. I znowu wszystko od nowa muszę robić. Ej, co to jest? O, moje słuchawki. Zapomniałam założyć słuchawek. Czekajcie, o tutaj już. Mm, tu fajnie jest. Czy już tu jest jakaś mała parówka? Wiecie, widzowie, że to wygląda jak parówka. Jest normalnie jakaś parówka, no patrzcie na to. Parówka, nie ma <laughs> włosów. Policja. Tym bardziej chyba dziwa. Czy na policja. Ty, zamknął ty pan. Wsiąść tutaj. O, wsiadłem, ale i tak zamknął. A mnie na krótko. Dobra, widzowie, za chwilę będziemy kończyć ten filmik, ale to było bardzo głupie. Więc widzowie, może będziemy kończyć ten filmik, ale niestety muszę mieć taki krótki, bo ja jeszcze będę musiał nad czymś popracować i to nad nową um, piosenką, muzą, która może być za jakiś miesiąc, dwa, trzy, cztery, pięć albo nawet rok, więc y, muszę się przygotować i wtedy to nagramy, widzowie, i będzie fajnie, więc widzowie, kończymy ten filmik, żegnajcie się i na.